Cześć, mam na imię Klaudia i witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj nagrywam z Słowacji. Nie mam pojęcia, jak nazywa się ta miejscowość, ale jest to obok tego szczytu, na który jeżdżą wszyscy. A, Tale. Jest to obok szczytu, który, którego jeżdżą wszyscy, czyli do Chopoku. Jest to ostatni dzień nasz tutaj. Przyjechałam z panem Tomaszem oraz z Emilą. Jesteśmy Dream Squadem, dlatego że rano opracowaliśmy już cały system rytuału.
Shake, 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 Sinora.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Shake your body line. Shake, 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 Sinora.
Allow your arms to rest gently.
Shake it all the time. Work, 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 Sinora.
Potem jedziemy na stok i zajmuje to strasznie wszystko dużo czasu, ale wiadomo, jak się jest na wakacjach, poranki mogą być przyjemne. No i właśnie dołączyli dzisiaj do nas jeszcze nasi znajomi Ola i Piotrek. I zapraszam na ten wspaniały dzień, gdzie pokażę, przynajmniej postaram się pokazać, jak ładnie jest tutaj, chociaż um, pogoda niestety nie dopisuje, tak jak było to przez pierwsze dni. No i co zjadłam i co można zjeść jako weganin na stoku narciarskim.
Work it all the time. My girl's name is Sonora. I tell you, friends, I adore her.
Ulubiony moment, wkładanie butów.
And when she dances, oh brother, she's a hurricane in all kinds of weather.
I misja wykonana.
Jump in the line, rock your body and
Małe intro, z Emilą znamy się ze szkoły, ale ogólnie chciałam powiedzieć tutaj historię z tym, że może się wydawać, że te ubrania na narty są mało, że tak powiem, pociągające dla płci w ogóle, ale ym, jednak tutaj doświadczenie inaczej dowodzi.
Super sexy.
E, jak widzicie, Emila jest ubrana w wspaniały strój po bracie. <laughs> A wczoraj udało jej się zostać poderwaną przez mężczyznę. Także polecamy usiąść w kiedy pada w dziwnym miejscu, na pewno wtedy spotka was przygoda. Z Olą też się znamy ze szkoły, ale nie z liceum, tylko z gimnazjum i w zasadzie byłyśmy na, na nartach. Pamiętam, jak byłyśmy lat temu, nie wiem, z siedem.
Nie wiem, chyba nawet nie chcę <laughs> liczyć, ile lat temu to było, to było strasznie dawno temu. Ale jesteśmy super szczupłe i dalej wchodzimy w kurtki z tych samych czasów.
Tak. W ogóle wow, co tutaj się dzieje, przez to, że przez dwa dni padał śnieg, wszystko zamarzło i wszystko jest idealnie wyratrakowane i jest super temperatura, jesteśmy ponad e, chmurami, to po prostu widok jest niesamowity.
Matka natura to jest jednak, jednak mądra. Jak ci się podoba, Emily? Ems? Zajebiście, co?
Tak, jest zajebiście, jest bardzo ładnie. Szósty dzień i się bardzo jaramy na nowo na
E, bo chodzi o to, żeby się tymi samymi rzeczami zachwycać ponownie. Analogia życia.
I feel alive.
Tu do nas?
Ide vrtuľník tu nasledujť, choďte ďalej.
Pan nas zatrzymał.
And the world, I'm turning inside out, yeah. I'm floating around in ecstasy.
Jest czas przerwy, dwunasta trzydzieści, to jest kolejny z naszych rytuałów.
Co?
Mamy tutaj cudowną kaszę jaglaną z jabłkiem, dżemem truskawkowym oraz z bananem. I przygotowaną przez Emilię. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Chciałam zaznaczyć bardzo ważną rzecz, że nikt w tym gronie nie je mięsa. To jest bardzo ważne. Dla całej ludzkości, dla całej planety.
So don't stop me now. Don't stop me, 'cause I'm having a good time, having a good time. I'm a shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, go, go. There's no stopping me.
Ogólnie to podjęłam samotną misję, która ma na celu wykonanie zdjęcia na tym oto dwuosobowym wyciągu. Dlatego, że trasa przecina właśnie ten wyciąg i z dołu można zrobić zdjęcie osobom, które siedzą.
Burning through the sky, yeah. two hundred degrees, that's why they call me Mister Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light.
Palce kompletnie ścierpły, ale misja wykonana sukcesem. Zakończona sukcesem.
Make a supersonic man out of you. Don't stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball.
Widoczność zajebista.
Stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me, 'cause I'm having a good time.
Siedzimy już z Olą po ostatnim zjeździe i powiem wam, że byłam skitrana na maksa, bałam się strasznie, prawie się popłakałam. Dostałam okres i to mój Tomasz złapał mnie tak za ręce, na, znaczy na ręce i zwiózł mnie na nartach na dół. Co było całkiem romantyczne, chociaż e, ziarnistości z adrenaliną w zakończeniach nerwowych dawało sobie znać. Teraz siedzimy i słuchamy zajebistej muzy.
Yes, I'm having a good time. I don't wanna stop at all.
Yeah. I'm a rocket ship on my way to Mars on a
Jak to mówią na Instagramie, wieczorny healthy snack. Masło orzechowe, gorzka czekolada. Polecamy. Polecamy?
collision course. I am a satellite. I'm out of control.
Come on, everybody, we got a show to do.
I'm a sex machine ready to reload like an atom bomb about to oh, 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 explode. I'm burning through the sky.
Ale
Yeah. two hundred degrees, that's why they call me Mister Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic woman of you. Don't stop me, don't stop me, don't stop me. Hey, hey, hey! Don't stop me.